Witam serdecznie widzów portalu sport.egit.pl. Emil Marecki, jest ze mną Krzysztof Betkier. Dzisiaj jesteśmy pod halą Uranią, będziemy rozmawiać o Warmii Traveland Olsztyn. Kolejne BezSZCZYPanki w wersji wideo. Warmia w środę wróciła do treningów i pierwsze, co się nasuwa tutaj, jeżeli się myśli o tym, że Warmia wróciła do rozgrywek, do przygotowań do rozgrywek pierwszej ligi, to jaki cel stawia zarząd przed zespołem?
Z tego, co wiemy obaj, to celu jeszcze nie ma żadnego, tak? Na razie jest po prostu przystąpienie do rozgrywek i granie w tych rozgrywkach. Kiedy będzie cel? Tego jeszcze nie wiadomo.
Zastanawiające się właśnie, że zespół już tutaj trenuje, a nie ma postanowionego celu od samego początku. I to oczywiście tak będzie, tak pewnie tak jak w poprzednim sezonie, tak?
Ale pamiętasz, jak było w zeszłym sezonie? Na pierwszym treningu prezes Tunkiewicz powiedział, że interesuje go piąte, trzecie miejsce i to był cel na sezon. W trakcie sezonu uległo to modyfikacji. Nie do końca udanej, ale jednak uległo, tak?
A piłkarze dostali, zawodnicy jakąś premię za wykonanie tego celu?
Właśnie tego nie wiem, ale zapytamy się, żebyście wiedzieli, bo coś takiego miało być założone, tak? Że za wykonanie celu będą premie. Czy dostali, czy nie, tego nie wiem.
No właśnie, Warmia nie przystąpiła do tej ligi zawodowej. Zabrakło tutaj tak naprawdę, chociaż nie wiemy tak naprawdę, ile zabrakło tych pieniędzy, jak ten budżet został ukształtowany. I moje takie odczucie jest takie, że to nie odbiło się jakimś szerokim echem. Był ze 2 dni u nas się pokotłowało na stronie, tak, dużo wyświetleń, dużo komentarzy, a później już nie było jakichś nawet komentarzy w środowisku sportowym, w mieście, tak, no szkoda, nie udało się, trudno.
Tak jakby troszeczkę takie były założenia przed sezonem. Nie wiem, dlaczego tak bez echa to przeszło. Ja uważam, że tutaj Warmia straciła naprawdę fantastyczną szansę, żeby znaleźć się w tej Superlidze, zaistnieć wśród czołowych zespołów w Polsce i wypromować siebie i miasto. To w ogóle bardzo dziwnie wyglądało, zresztą sam wiesz. Bardzo długo Związek Piłki Ręcznej nie podawał tak naprawdę określonych zasad przystąpienia do tej ligi zawodowej. Czy to było powodem tego, że Warmii nie udało się zebrać budżetu? Pewnie nigdy się tego nie dowiemy. Natomiast jakieś tam dziwne sytuacje wokół tego budżetu były, bo miasto miało wspomóc przecież Warmię w takiej wysokości, w jakiej niby brakowało pieniędzy na tą ligę zawodową.
No ale wyszło jak wyszło.
I nawet ten mecz z Pomezanią Malbork, który tutaj Warmia przegrała, byśmy wtedy zajęli pierwsze miejsce, to chyba też by nic nie zmieniło, bo tego awansu by nie było, bo nie byłoby klubu stać na to.
To nawet nie to, że ten mecz z Pomezanią zaważył, tak naprawdę zabrakło bodajże jednej bramki, żeby zdobyć jeden punkt, tak? I wtedy Warmia zajęłaby pierwsze miejsce. Natomiast faktycznie tej ligi zawodowej prawdopodobnie by nie było, chociaż gdyby klub wywalczył ten awans sportowy i byłby w gronie, jak gdyby tych zespołów superligowych, nie wiadomo, jakby się dalej to potoczyło.
Oczywiście możemy tak gdybać i gdybać.
Oczywiście.
Zawodnicy i trenerzy mają mieć we wtorek spotkanie z prezesem i postawiony ma być tam właśnie ten cel. No i nie wyobrażam sobie, jakby tutaj działacze Warmii nie przedstawili przed zespołem znowu walki o awans. No bo zespół został oczywiście osłabiony kadrowo, ale cały czas jest tutaj duży potencjał. Aczkolwiek samo funkcjonowanie klubu na takim półzawodowstwie no nie będzie sprzyjało temu, że zespół cały czas będzie wygrywał.
Myślę, że w tym sezonie, który nadchodzi, o te zwycięstwa będzie trudniej niż w zeszłym. W zeszłym sezonie widać było taką skonsolidowaną drużynę, naprawdę fajną paczkę, która rozumiała się na boisku, wiedziała, co chce. Był ten też powiew świeżości trenera Kamielina. Czy uda się zachować ten entuzjazm na ten sezon? Nie sądzę, bo jednak pewien niesmak na pewno w zawodnikach pozostał po tym, co się działo w końcówce sezonu. Na pewno ten entuzjazm gdzieś opadł i to będzie dużo trudniejszy sezon dla Warmii, według mnie.
Też tak uważam, tym bardziej, że ciężko będzie im się zmobilizować.
A przerwę Ci, przepraszam, bo w tych poprosiłem o komentarz prezesa Tunkiewicza wtedy, gdy dowiedzieliśmy się, że Warmia jednak w tej Superlidze nie wystartuje. I z tego, co mówił, to można było wywnioskować, że Warmia będzie starać się w przyszłym sezonie o tą dziką kartę, która podobno ma funkcjonować, tak, od nowego sezonu. Czy to po pierwsze, no nie wiadomo, jak ta dzika karta <laughs> będzie funkcjonowała, tego jeszcze nie wiemy. Czy prezes Tunkiewicz dołoży wszelkich starań, żeby uzbierać budżet? No tego też nie możemy w tej chwili powiedzieć. Fajnie by było, gdyby jednak zarząd Warmii zrobił wszystko, co możliwe, żeby, jeżeli zajmiemy oczywiście pierwsze miejsce w lidze, żeby jednak do tej Superligi awansować, bo prawdopodobnie tak hermetycznie to ta liga zamknięta nie będzie, ale tego też jeszcze niestety nie wiemy.
Czyli tak naprawdę możemy sobie gdybać, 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 a fakty są takie, że Warmia została osłabiona, bo odszedł Daniel Żółtak, jeden z najlepszych zawodników Warmii Traveland Olsztyn.
No oczywiście możemy sobie gdybać i gdybać, tak.
Jak myślisz, poradzi sobie w Superlidze?
To doświadczony zawodnik, który już w Superlidze grał, z niejednego pieca chleb jadł, więc reprezentant Polski, więc myślę, że spokojnie sobie poradzi. Najważniejsze, żeby omijały go kontuzje, żeby się dobrze przygotował do sezonu i nie wiem, czy stać go jeszcze w tej chwili na to, żeby być jakąś czołową postacią Superligi, ale na pewno na dobrym poziomie będzie mógł sobie poradzić.
I co ciekawe, to był jedyny transfer z Warmii Traveland Olsztyn do Mebli Wójcik, a mówiło się o większej ilości zawodników.
No, mówiło się o co najmniej jeszcze dwóch, tak? No nie ma co ukrywać, chodziło o Marcina Malewskiego i o Karola Królika, no ale to jednak jakieś plotki wyssane z palca, podobno przez ludzi związanych z klubem, ale tego też nie możemy potwierdzić. No, okazało się, że jednak nie, że tutaj obaj zawodnicy czołowi przecież i stanowiący o sile tego zespołu zostali w klubie. No, mam nadzieję, że oni będą potrafili znaleźć sobie te pokłady entuzjazmu i mobilizacji, a przede wszystkim Karol Królik, który najprawdopodobniej nadal będzie kapitanem zespołu.
No dobrze, to teraz koniec BezSZCZYPanki. Jedno jest pewne, my pozostajemy z Wami. sport.egit.pl będzie oczywiście nadal jak najbardziej, jak najwięcej informował o poczynaniach Warmii Traveland w pierwszej lidze. Na początek zespół będzie tutaj trenował w Olsztynie do końca lipca i udaje się na tygodniowe zgrupowanie do Rynu, a później będą serie sparingów, między innymi turniej w Malborku, turniej w Nidzicy.
Jak zwykle.
My zapewniamy ze swojej strony, że będziemy na bieżąco informować to, co się dzieje w Olsztyńskim Klubie Piłki Ręcznej. Chcemy wprowadzić taki nowy cykl, w których poznacie nowych zawodników właśnie Warmii Traveland Olsztyn, ale chcemy to też przełożyć przy okazji, zapowiemy, jeżeli chodzi o Indykpol, o Stomil, o koszykarki. Tak więc warto nas codziennie śledzić i oglądać nasz kanał na YouTubie. Dziękujemy, do zobaczenia.
Do zobaczenia.